Podium jest dla sportowca miejscem chwały, ale też miejscem podsumowań. Czy rajd Dakar był dla Polaków udany?
No ten Dakar był z jednej strony szczęśliwy, z drugiej strony trochę pechowy. Szczęśliwy, bo dojechaliśmy we trzech do mety. Pechowy, bo Kubie naprawdę bardzo mało zabrakło do lepszego miejsca. trzydzieści minut to, co naprawiał motocykl, naprawiał więcej, to już by było piąte, szóste miejsce.
Kuba Przygoński stał się zawodnikiem elitarnym. Trochę nie przewidzieliśmy, ale nikt nie przewidział. Rozmawiałem tu i z Cyrilem Despres, z Rodriguezem, z Farią, że po prostu yy, taka jest konkurencja, że mały błąd ciężko nadrobić.
Motocykliści na Dakarze wydaje mi się, że mają najciężej, bo jest najwięcej, największe ściganie, najciężej też się jedzie, więc mamy, naj, można powiedzieć, niewdzięczną klasę, ale ja się cieszę, że, że mam z kim rywalizować, nie ma momentu takiego, że odpuszczę gazu i nikt nie będzie wokół mnie jechał, więc cały czas jest wielkie ściganie, bo jest to sport i o to chodzi.
Zaczęło się, myślę, trochę kiepsko, jeśli chodzi o, o Polskę, dlatego że odpadł Krzysiek, później Szymon Ruta. E, no i było nam trochę przykro z tego powodu, bo jednak im więcej jest e, swoich krajanów, tym jest lepiej. Dla nas bardzo udany Dakar, jesteśmy strasznie zadowoleni, samochód się spisał, my jechaliśmy swoim tempem i to się najbardziej liczy dla nas.
Celowałem jak najwyżej, żeby zdobyć jak najwyższe miejsce podium. No niestety przyczyny różne były tego, że nie udało się tego osiągnąć.
Start Łukasza i mój pokazuje, że potrafimy wygrywać etapy, potrafimy być w czołówce rajdu i potrafimy ten rajd wygrać.